Adam Mickiewicz, Liryki lozańskie. Żal rozrzutnika. Czyta Maciej Paluchowski. Kochanek, druhów, ileż was spotkałem, ileż to oczu jak gwiazd przeleciało, ileż to rączek tonąc uściskałem, a serce nigdy z sercem nie gadało. Wydałem wiele z serca, jak ze skrzyni młody rozrzutnik, lecz dłużnicy moi nic nie oddali. Któż dzisiaj obwini, że się rozrzutnik spostrzegł, że się boi zwierzać w niepewne i nieznane ręce? Żegnam was, żegnam nadobne dziewice, żegnam was, żegnam, o druhy młodzieńce. Rozrzutnik młody resztę skarbu schwycę, w ziemię zakopię, nie czas resztę tracić. Już czuję starość, mam żebrać w potrzebie? Znalazłem tego, co zdoła zapłacić rzetelnie, z lichwą i na czas. On w niebie.